Newsweek. Klasa średnia na wakacjach. Na widok jedzenia w hotelu dostają amoku, zapłacili i muszą skorzystać. Naprawdę już mnie denerwują takie artykuły, gdzie najczęściej możemy je przeczytać w Gazecie Wyborczej, w Onecie czy w Newsweeku, że Polacy za granicą to nie umieją się zachować. Tak, a inne narody to perfekcyjnie. Ja sam jak byłem nad polskim morzem w hotelu, to widziałem, jak Niemcy nakładali tyle jedzenia, jakby nie jedli tydzień i jeszcze tydzień do przodu by mieli nie zjeść. A hitem było, jak Niemiec wziął całą paterę ciasta, postawił do stołu i cała rodzina zawijała to w serwetki. Podejrzewam, że pewnie byli ostatni dzień i chcieli sobie nabrać ciasta do domu do Niemiec. Tak więc już nie piszmy tych artykułów, że tylko Polacy źle się zachowują. Bo ja osobiście nigdy nie widziałem Polaka, żeby wziął całą paterę i zawijał ciasta. Tak samo wszyscy Niemcy też nie biorą patery i nie zawijają tego ciasta, tak więc wszędzie są takie osoby. Ale pisanie co roku, że to tylko tak Polacy się zachowują, staje się naprawdę bardzo nudne. Ale to ma głębszy sens i strategię. Chodzi oczywiście, żebyśmy się zawsze wstydzili polskości i że jesteśmy Polakami. A tak naprawdę nie mamy się czego wstydzić i się nie wstydźmy. Wystarczy porównać, jak wygląda nawet infrastruktura nad Bałtykiem po stronie niemieckiej i po stronie polskiej. Jakość hoteli po stronie niemieckiej i po stronie polskiej, jakość jedzenia i tak dalej. Już nie mówię o jakości obsługi.